Siemanko, już wiele razy poruszałem ten temat, temat kupna motocykla, tego co trzeba sprawdzić, jak sprawdzić, z kim sprawdzić, ale w sumie jeszcze nigdy nie pokazywałem Wam tego na moim przykładzie, tak na żywo, powiedzmy taki mały live. A więc dziś zapraszam do filmu, jak ja sprawdzam motocykl przed zakupem, a teraz będzie intro. Okej, co tu dużo mówić, jak kupowałem swój motocykl Yamaha Fazera 2001, jest to litrowy motocykl o mocy 143 koni mechanicznych, to nie miałem zbyt dużego pojęcia o tym, co trzeba sprawdzić, jak, więc posiłkowałem się wieloma wpisami w internecie, filmami na YouTubach. Wcześniej oczywiście kupiłem Kawasaki ER5, no i to był taki pierwszy test tego, co należy sprawdzić. Powiem Wam, że w rzeczywistości sprawdzenie motocykla nie różni się aż tak bardzo od sprawdzenia samochodu, o czym też wspominałem w poprzednich swoich filmach. Jednak oczywiście najlepiej byłoby, aby pojechał z Wami jakiś mechanik, aby ktoś był z Wami, kto zna się na tych motocyklach, przede wszystkim zna się na mechanice, wie co ile kosztuje. No ja się uczyłem wszystkiego na błędach swoich. Nie było ich na szczęście za wiele, bo motocykl trafiłem w bardzo dobrej cenie, tak myślę. I od osoby, która wyglądała na pasjonata motocykli. Pozdrawiam pana z Rynu. A więc do rzeczy. Słuchajcie, film nie będzie jakoś poukładany specjalnie, od czego powinniśmy zacząć na samym początku. Raczej będzie to zlepek informacji, które powinny być przez Was przejrzane w motocyklu. Pierwsza rzecz to taki prosty wygląd zewnętrzny. Jak to wygląda? Jak wygląda spasowanie plastików? Czy gdzieś nie ma na przykład jakichś pęknięć? Wiecie, plastiki to nie jest tania rzecz wbrew pozorom. Spójrzcie tutaj, widzicie? Pęknięta czasza. Jest takie uszkodzenie, nie musi o niczym świadczyć. Mogła być zwykła wywrotka parkingowa. Jednak to już daje Wam do myślenia. Jeżeli chcielibyście kleić taki plastik, to oczywiście są spawania plastików, można wymienić czaszę, ale to są koszta. Koszty, na które się możecie nadziać, jak nieopatrznie kupicie. Takie rzeczy jak obcierki od butów, no takie elementy nadają się do lakierowania i powiem Wam, to nie są 50 czy 100 złotowe koszty.
To wszystko idzie w setki złotych, więc takie sprawdzenie wizualne plastików, tego jak to jest spasowane, czy nic nie trzeszczy, czy nic nie chodzi, wszystko jest sztywne, jest dość ważne. Możecie sprawdzić, czy śruby były odkręcane. No oczywiście, jak kupujecie kilkunastoletni motocykl, to ciężko wymagać, aby stan wszystkich śrub był idealny. No na pewno było coś robione. Tak więc obejrzyjcie ten motocykl z zewnątrz. Zobaczcie, wszystkie mankamenty, obcierki na lusterkach, czy tym podobne rzeczy świadczą, że motocykl był po prostu używany. No, w 20-letnim motocyklu ciężko, aby wszystko było w jak najlepszym porządku. Kiedy już mamy plastiki obejrzane, zerknijmy teraz na ramę. Czy rama sama w sobie nie ma jakichś dziwnych spawów? Najlepiej, jak jedziecie oglądać jakiś model motocykla, spójrzcie na to, na jego zdjęcia fabryczne, jak on wychodził z fabryki. Czy gdzieś na przykład rama nie była spawana, nie jest pęknięta. Takie rzeczy, jak tu widzicie, troszkę postaram się przybliżyć obraz. O. Nagrywam telefonem i GoPro, więc wybaczcie mi, że tak będę przeskakiwał. Ale takie rzeczy są jak najbardziej normalne, zwłaszcza przy motocyklach, które były sprowadzone z Wielkiej Brytanii. Przynajmniej ja wiele takich opinii słyszałem. Sprawdźcie, czy na przykład gdzieś na ramie z jednej strony rama jest cała, a z drugiej ma na przykład spaw w tym miejscu, którego nie powinno być. To już powinno dać do myślenia. Kolejna rzecz jest taka, jeżeli gdzieś rama ma jakiekolwiek pęknięcie, dla mnie to jest dyskwalifikacja, to jest spawanie ramy, ten element powinien być cały. To jest wasze bezpieczeństwo i wasze życie. Jeżeli motocykl złamie wam się w pół przy 140 na godzinę, to może się skończyć to naprawdę tragicznie. Ok, powiedzmy, że mamy już wygląd zewnętrzny sprawdzony. Widzimy, że nie ma nigdzie jakichś większych rzeczy. Powiedzmy, są jakieś obcierki, jakieś purchle. No to jest wszystko znak czasu i tego, że motocykl jest garażowany pod chmurką. Tutaj jest miejsce, jak widzicie, wyrobione, czyli tu już było coś odkręcane. Ale to nie jest nic złego, znaczy, że motocykl był serwisowany. Dalej zerknijcie sobie na silnik, czy gdzieś nie ma jakiegoś wycieku. No, jak widzicie, ja dla Was umyłem ten motocykl. Starałem się jakoś tam w miarę ładnie, nie był myty ręcznie, więc przykro mi, że nie wszędzie mogłem dotrzeć i gdzieś jeszcze są brudki, ale zobaczcie na takie rzeczy. Słuchajcie, jeżeli kupujecie motocykl gaźnikowy, jeżeli kupujecie Yamahę FZS 1000, to świetnym sposobem na sprawdzenie szczelności gaźników jest poproszenie sprzedającego, aby dał Wam płyn do naczyń lub płyn do szyb. Coś klejącego. Psikacie w to miejsce i uwierzcie mi, kiedy odpalicie motocykl, będziecie widzieli bąble wydobywające się spod pęknięć, jeżeli nie ma szczelności. W moim przypadku na szczęście wszystko jest szczelne tutaj, więc no, u mnie obyło się już 6 lat bez wymiany tych króćców ssących, a moc nadal jest. Dobrze, kolejnym punktem do sprawdzenia w naszym motocyklu jest stan hamulców. Oczywiście trzeba je sprawdzić podczas jazdy, ale to w innym filmie powiem Wam, co może być. Jeżeli chodzi o takie łopatologiczne sprawdzenie, jeżeli motocykl jest zimny, uważajcie, żeby się nie oparzyć. Sprawdźcie, czy nie ma tutaj wyczuwalnego rantu na hamulcu z jednej i z drugiej strony. Jeżeli rant jest malutki, maciupeńki, to jeszcze nie jest źle, ale jeżeli czujecie wyraźny rant, no ciężko powiedzieć, co to znaczy wyraźny, ale w milimetrach liczony, to hamulce będą się wkrótce kwalifikowały do wymiany. To samo sprawdzenie klocków, wiadomo, mechanik Wam to zrobi lepiej. Ale sami też możecie sprawdzić, czy te hamulce są ok. Koszt takich hamulców do fazera to jest około 800 zł za sztukę, więc wyobraźcie sobie teraz, że macie dwa hamulce już z dużymi rantami i przychodzi do ich wymiany. Kupujecie fazerka za ile? 8, 10 tysięcy i do włożenia na start jest kolejne 2000. Jedziemy dalej. Kolejna, przepraszam, bardzo ważna rzecz. Opony. Stan opon. O ile moje mają bardzo ładny bieżnik, ja naprawdę niedużo jeżdżę, więc ten bieżnik jest ładny. O tyle ktoś też mógł niedługo jeździć, ale opony to guma, a guma zużywa się z czasem. Sprawdźcie sobie, jaki macie dot opon. Zobaczcie, moje to są już prawie 5-letnie opony. To znaczy, że pomimo tego, że jeszcze tej gumy mam sporo, to już powinienem zacząć myśleć o ich wymianie. Oczywiście, no nie bądźmy też hipokrytami. Gdyby opony kosztowały 150-200 zł za komplet, to pewnie wymienialibyśmy je tak jak należy, czyli co te kilka lat. No ja na swoich jeszcze będę jeździł. Sprawdźcie, czy nie ma popękań. Stare opony, jeżeli tu jest coś popękana guma w tym miejscu, to powiedzmy, że nic się nie dzieje jeszcze. Jeżeli w tym miejscu będzie popękana, to ja na taką oponę już uważam, że kwalifikuję się do wymiany, ponieważ te pęknięcia wzdłużne mogą Wam rozsadzić tą oponę. I tak jak mówię, zobaczcie, mamy hamulce z rantami, mamy popękane opony i zebrało nam się już 3000. Jeszcze się nie przejechaliśmy motocyklem. Idziemy dalej. Lagi.
Jest to amortyzacja naszego motocykla przednia. O ile tylny amortyzator może nam dobijać koło, jeżeli jest zużyty, to raczej wielkiej tragedii nam nie powinien zrobić. No wiadomo, przy dużych prędkościach to nie ma różnicy, czy przód, czy tył będzie dobijał. Koło nie będzie trzymało się drogi i będzie nam uciekało. Ale lagi muszą być suche. Spójrzcie, widzicie, jak się błyszczą? Nie ma śladu olejowego. I teraz, jak sprawdzić, co zrobić, żeby sprawdzić, czy te lagi nie puszczają? Oczywiście mogą być wytarte tuż przed. Mogą być wytarte tuż przed waszymi oględzinami. Więc pokażę Wam teraz. Możemy wsiąść na motocykl. Spuszczamy go ze stopki centralnej. Wsiadamy na motocykl i przytrzymujemy hamulec przedni i dobijamy go. Przy okazji to są dwie rzeczy, które możemy w tym momencie sprawdzić. Pierwsza to jest to, czy po lagach zostaje jakaś smuga. Jeżeli tak, to uszczelniacze zapewne już dają Wam się we znaki i przyjdzie wkrótce pora ich wymiany. A druga rzecz jest taka, że tak uginając motocykl, można też jednocześnie sprawdzić główkę ramy, czy ona nie stuka. Spójrzcie, nadal jest ładny, błyszczący. Brak filmu olejowego na nim. Widzicie? Jest gładziutki, czyściutki, palce nie są brudne. Główkę ramy można jednocześnie też sprawdzić, a to może też zademonstruję. Zdejmijmy go ze stopki. W tym wypadku musimy go zdjąć z biegu. I słuchajcie, pchacie motocykl do przodu i leciutko naciskacie hamulec, tak żeby wyhamowywał Wam. Jakieś stuki, trzaski z okolicy tego miejsca będą świadczyły, że macie już najprawdopodobniej wyrobioną główkę ramy. Można ją oczywiście dokręcić, regulować w tym miejscu, ale na szczęście nie jest to jakiś duży koszt, żeby ją wymienić. Następna rzecz, którą możemy sprawdzić, to teraz możemy się pobawić motocyklem. Przekręcamy nasz zapłon i sprawdzamy, czy wskazówka w fazerze jest to bardzo fajnie pokazane. Jeżeli jakikolwiek błąd ma silnik, wskazówka będzie podchodziła do jakiegoś punktu i wracała na dół. Jeżeli jest jakiś błąd w silniku, wskazówka wskoczy na na przykład 6000 obrotów i spadnie przy wyłączonym silniku. To sygnalizuje, że jest jakiś błąd w motocyklu. U mnie tak na przykład wskakiwało bodajże, jak pamiętam, na 7000 obrotów I to sygnalizowało błąd z X-upem, czyli jak dobrze pamiętam, to jest to miejsce. Są tam takie cięgna, które regulują wasze, jakby to powiedzieć, doładowanie od 7,5 tysiąca obrotów, tak mi tłumaczył mój mechanik. I te cięgna miałem w większości popękane. Motocykl po prostu już nie dawał swojej całej mocy w tym zakresie obrotowym. Jeżeli pękłyby do końca, to prawdopodobnie coś mogłoby się zatrzeć. No, nie była to tania naprawa, bo wyniosła prawie 900 zł tam z jakimiś małymi rzeczami, ale była konieczna dla mojej bezpiecznej jazdy. Następna rzecz, która nie jest tania, a możemy ją sprawdzić w bardzo łatwy sposób, to kiedy będzie wymiana łańcucha. Spójrzcie. Tutaj mamy takie oznaczenia. Widzicie kreseczki? One idą od początku. Łańcuch, kiedy naciągamy, jako nowy, powinien być jak najbliżej tego miejsca. Z upływem czasu naciągamy go w tą stronę, ciągniemy koło do tyłu, dzięki czemu łańcuch ma wyższą sztywność. U mnie, jak widzicie, ten łańcuch już chodzi. No, przyznam się, nie naciągnąłem go jeszcze, więc pewnie zrobię to teraz na dniach, ale on nie powinien mieć takiego luzu. Jest to za duży luz łańcucha i skutkuje on jego szybszym zużyciem. Nic dobrego. Tak więc mnie czeka naciąganie łańcucha. Macie tu ewidentny przykład. Spójrzcie. Nie wiem, czy to aż tak dobrze widać. Mam nadzieję, że tak. Ale widzicie, jak ten łańcuch wisi. No, mea culpa. Jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą będzie to, że powinniście pobawić się całym motocyklem. Kiedy już macie włączony zapłon, spójrzcie, czy kierunki działają tak, jak powinny. Nie wstydźcie się tego. Ktoś może powiedzieć: Jezu, zajmujesz się pan pierdołami. No to teraz powiem wam taką ciekawostkę. Najdroższe, z czym się spotkałem do naprawy w samochodach i w motocyklu, to elektryka. Jest bardzo mało osób, które zajmują się elektryką. A taka banalna rzecz, niedziałający jeden kierunek, niedziałające sygnalizatory awaryjne, brak świateł, czy to mijania, czy świateł drogowych, to może sygnalizować jakieś potencjalne problemy z elektryką w motocyklu i to się mogłoby wydawać śmieszne, ale będziecie potem setki złotych wydawać na to, aby te problemy naprawić. Tak więc może się trafić jakaś fajna okazja, perełka, która która na pierwszy rzut oka jest wow, zadbana, umyta od drugiego właściciela. Na liczniku, o właśnie, przebieg to kolejna rzecz. Na liczniku 30 tysięcy kilometrów, ale świeci się tylko lewy kierunek. Tarcze w zasadzie do wymiany. Coś tutaj kapie, przecieka, cieknie, poci się i robi nam się naprawdę duży problem, bo koszty napraw mogą sięgnąć drugiej wartości motocykla, jeżeli chcielibyśmy go zrobić na glans. Zwłaszcza jeżeli nie kupujemy sprzętu za 20 czy 30 tysięcy, tylko za 5, 8. No to spójrzcie, 1000 zł opony, 500 łańcuch to 1500, 2000 tarcze to 3500, lagi 500, 4000. Niech nie działa coś w elektryce, niech gaźnik przerywa. Mamy 5000 zł do włożenia na dzień dobry. Jeszcze nie jeździliśmy motocyklem, ale sądzę, że żeby ten filmik nie był za długi, to jazdę motocyklem zostawimy na kolejny film. Wydaje mi się, że poruszyłem większość rzeczy, które można by tak wizualnie zobaczyć. Oczywiście możemy jeszcze odpalić motocykl. Fajnie, jeżeli sprzęt jest zimny. No ja już swoim jeździłem, jest zagrzany. Ale jeżeli sprzęt jest zimny, możemy spróbować go odpalić. Chwileczkę, mam teraz na biegu. I teraz tak, jeżeli kupujecie na wtrysku, to pewnie to będzie wyglądało inaczej. Jeżeli kupujecie gaźnikowy i motocykl jest zimny i sprzedający Wam mówi, że ten motocykl stał trochę, nie bójcie się, że on nie odpali Wam powiedzmy tak za pierwszym razem. To nie musi tak się dziać. U mnie zawsze to było trochę dłużej. Sprawdźcie, jak ten motocykl brzmi. Czy nie wydaje jakichś stuków. Oczywiście to też można sprawdzić podczas jazdy, ale podczas jazdy jest głośno. Aha, jeżeli sprzedający ma DB Killera do waszego tłumika, załóżcie go na jazdę próbną. Załóżcie go teraz, żeby lepiej było słychać, co się dzieje w motocyklu. No nic, wydaje mi się, że chyba sporo powiedziałem na temat motocykla. Jeżeli czegoś zapomniałem, no to przepraszam. Wydaje mi się, że to są takie podstawy, które powinniście sprawdzić, które wyeliminują Wam dużą część stresu i oszczędzą sporo pieniędzy. A jeżeli film Wam się podobał, to pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i napiszcie, jak Wy sprawdzacie swój motocykl przed zakupem. Dzięki bardzo za oglądanie. Na razie, cześć!